Siemano, z tej strony Enrikus Masakrus i dziś gramy w Minecrafta, w nową serię Survival. Odcinki będą trwały około 8 minut, bo mam program Bandicam, który pozwala nagrywać tylko 10 minut. Teraz się naładuje świat. <clears throat> Mogłem najpierw stworzyć świat, a później dopiero. I te dwa filmiki, co mam przed tym, to były takie... Kuźwa, nienawidzę tego biomu. Żeby sprawdzić, czy działa wrzucanie filmów. No wiem, że pewnie by działało na 100%, ale wolałem się upewnić. Fuck, włączyła mi się jakaś strona. Drzew tu nie widzę. O, tam jest drzewo. Fuck, lagi. Ale w sumie zawsze są lagi takie na początku. W tym odcinku chciałem wam tylko przedstawić tą serię i sobie zrobić trochę drewna. Co? Mam tu? No dobra. I piszcie mi, z czego chcecie, żebym nagrywał. Będę nagrywał z League of Legends. Mój kanał będzie taki jak Blowout. Takiego. Jak słyszycie coś w tle, to mój brat. Nie ma. Jak słabo mnie słyszycie, to mówcie. <clears throat> I sorka, mam katar. Taki lekki. No dobra, tylko to chciałem głównie zrobić w tym filmiku. To ja będę się z wami żegnał. Na razie. Cześć.